Asia ma niecne zamiary.
Chciałam go dotknąć.
Michał onomatopeizuje. Jeffrey rozpala wyobraźnię.
Stałem nago z komputerem.
Alan Pakosz, Jan Malinowski, Michał Jeffrey Ociepa, Michał Próchniewicz, Aneta Stokes. Wieczór komedii improwizowanej.
Gdzie się odbędzie nasza scena?
Aż cztery razy padło słowo kantyna.
Kantyna. Spotkanie w kantynie. Niech będzie. Spotkanie w kantynie jest naszą inspiracją. Teraz wpisujcie style filmowe, programy telewizyjne, bo będziemy ich potrzebować w trakcie naszej sceny. I zacznijmy od oklasków. Style filmowe. Trzy, dwa, jeden!
Mm, cześć.
Cześć Wojtek. Ja już jestem. Gdzie jest reszta?
Mm, ja też już jestem. Gdzie jest reszta?
Czy to jest wykres w kształcie ciasta, czy ciasto, które jesz?
To był zły wykres w kształcie ciasta, więc go poprawiam.
Widzę, że zaplanowałeś to spotkanie w kantynie po to, żeby nam przekazać rzeczy za pomocą jedzenia, tak?
Dokładnie tak. Tutaj dzisiaj zamiast PowerPointa mm, będziemy używać takich y, pisaków słodkich i Aha. będziemy to rysować na tablicy y, ze szkła, które jest, jest zrobione z cukru.
Stop! Przerywamy w tym momencie. Jesteśmy bardzo ciekawi reakcji Michała. A w jakim stylu filmowym będzie kontynuowana, na, kontynuowana ta scena? Krzysztof.
Komedia romantyczna.
Oczywiście. Komedia romantyczna.
Nigdy nie widziałem takich wyników trzeciego kwartału.
Czy ty przypadkiem nie zwabiłeś mnie tutaj i niko, nikt inny nie jest zaproszony?
<laughs> Może.
Wiesz, jak lubię słodkie.
Bo jesteś słodki.
Nie.
Jesteś słodki, dlatego to wszystko dla ciebie. A i wyniki były słodkie. Zobacz, można odłupać sobie kawałek wykresu.
Wojtek! Wojtek! Wojtek, jestem twoim przełożonym.
O, no.
Musimy o tym powiedzieć H R-om. Jeśli jest o czym mówić.
Stop! Przerywamy w tym momencie. Dowiem się zaraz, czy jest o czym mówić. Krzysztofie, kolejny styl filmowy, program telewizyjny.
Kino noir.
Kino noir.
Śledziłem Wojtka tak naprawdę już od dziesięciu lat. Patrzyłem, gdzie wysłał C V i sam zatrudniłem się pięć lat wcześniej w tej firmie i czekałem na niego. Czekałem w mojej sieci niczym pająk.
No oczywiście, że jest o czym mówić. Myślę, że możemy się przyznać wszystkim. Nie byłem do końca przekonany, ale jest moim przełożonym. Muszę wyglądać na stanowczego.
Wojtek, czy ty wiesz, na co się piszesz?
Na długie, wspaniałe, yy, stanowcze życie pod twoją batutą.
Stop. Przerwijmy w tym momencie. Przerwijmy w tym momencie. Poproszę o kolejny styl filmowy.
Anime.
Anime.
Ładuję batutę. Batuta! Jesteś doskonałym pracownikiem.
Bardzo dziękuję. Arigato!
A!
Stop! Przerywamy. Krzysztofie, poproszę o kolejny styl.
Horror.
Horror.
Ale tak naprawdę jesteśmy to tylko ty i ja?
Tak, oczywiście, że ty, ja, ja, ty, wykresy i szesnaście kamer dookoła transmitowanych na całą firmę.
szesnaście kamer? To jest jakieś chore zadanie?
<laughs> Nie! Jedz pączka! Wszyscy powiedzieli, żebym cię napasł naszymi wynikami!
Stop! Przerywamy w tym momencie. Krzysztofie, jeszcze jeden styl filmowy.
Musical.
Musical.
Czasami życie jest za słodkie, żeby je znieść.
Wtedy powiedz życiu cześć.
Gdy poznałem cię pierwszego dnia,
Co się stało?
już wiedziałem, że będę dzięki tobie jadł.
Mniam, mniam, mniam.
Czerpał z życia wszystkie słodkie kęsy.
Czerpał garściami.
Dlaczego jestem tutaj jedyny i pierwszy?
Tak naprawdę to spotkanie to miłosna pułapka.
Niam, niam, niam. Niam, niam, niam.
Złapałem cię w nią. Będę bił cię teraz po łapkach.
B D S M.
B D S M. Bardzo dobre, symetryczne marzenia, które tutaj są.
Dziękuję za wyjaśnienie. Nie ma niedomówienia.
I dziękujemy bardzo! Przechodzimy do kolejnej gry, to są kwestie z czatu. Wcześniej nam pisaliście zdania w czacie, to na samym początku programu. My tych znam nie, zdań nie znamy, zostały nam wydrukowane i będziemy grali z krótkie sceny, gdzie będziemy wplatać te zdania do tych scen. Jako inspirację będziemy od was brać słowa, które wam się kojarzą z waszą firmą, z waszą pracą. Te słowa wpisujcie w czacie, możecie po trzy wpisywać nawet, jeżeli macie aż tyle skojarzeń. A ja poproszę o okrzyk i zaczniemy pierwszą scenę. Trzy, dwa, jeden!
Pierwsze słowo, Krzysztof?
Przetworniki.
Przetworniki.
Mm, czyli mówisz, chłopcze, że interesują cię przetworniki.
Bardzo proszę pana, ja tu od niedawna jestem i generalnie moja pasja to przetworniki.
Aha.
I...
Chciałbyś przetwarzać ogórki, chciałbyś przetwarzać paprykę?
Bo przetwornikami się przetwarza takie rzeczy, tak.
No przetwory.
Mhm, tak, będę przetworniki.
Takie małe. Co ty myślisz, że jesteś mądrzejszy ode mnie?
Nie, nie proszę pana, ja przyszedłem do sklepu przetwarzanej żywności i chcę przetworniki.
Dokładnie tak.
Znalazłem waszą reklamę w gazecie.
Bierzesz grzyba.
Zga- Znalazłem reklamę waszą w gazecie.
No.
Skąd się biorą nasiona win- winogron bezpestkowych?
No właśnie, skąd? Nie wiesz, ja wiem.
Przetworników.
No tak, bierzesz winogrono, posypujesz przetwornikiem, masz
Czy przetwornik jest sypki?
przetworzone. No tak.
A, super.
W moim sklepie tak. Jak chcesz inne, to sobie idź tam, szukaj.
A gdzie, gdzie mogę in, inne znaleźć?
Nie wiem, bo ja sprzedaję te. Nie widziałeś szyldu nad, nad wejściem? Wielki napis jak byk. Czy możemy udawać, że tego nie ma? Taki mamy tak napisane. I to jest mój świat i moje zasady.
No tak. A, piękne zasady. Też miałem kiedyś swój świat. Chodziłem po nim i krzyczałem, kobiety są odważne i wrażliwe.
Okej, stop. Piękna puenta. Eee, poprosimy o kolejne słowo.
Sprint review.
Print review.
Sprint review.
No i byłem tam, wróciłem i już wszystko przejrzane.
szesnaście sekund.
Prawda? To był sprint review. Coś mam jeszcze?
To chyba najwie- najszybsze review w firmie.
Coś mam... Coś mam jeszcze przejrzeć, czy coś? Uwaga, stop! Przejrzałem cię. Chcesz, żebym e, przejrzał coś dla ciebie.
Dobry jesteś. Ja mam cały czas problem.
Hmm?
Dostałem projekt do wykonania.
Hmm?
Hono do Giewontu. I jest problem.
Wiem, przejrzałem cię wcześniej, dlatego przyniosłem ci raki i kije.
Raki i kije?
Tak.
To są ży... To są ży...
Albo, jeśli dobrze zrozumiałeś, rakije.
Teraz to ma więcej sensu.
Teraz będziesz miał odwagę, żeby wejść na Giewont. Ja kiedyś byłem na Giewoncie. Stanąłem na szczycie i krzyknąłem: czy widzicie mój ekran? Stałem nago z komputerem.
Stop! Przerwijmy, Asie, chodź. Przerwijmy tę scenę. Krzysztofie, dla mnie i dla Asi inspirację do następnej sceny.
Poranna gęba. Poranna gęba.
Wow.
Nie jest to miłe. Mam bardzo ładną gębę, może lekko opuchniętą rano, ale zawsze mama mówiła do mnie, że wyglądam, a ja szósty tydzień na diecie.
Mariolka, ale ty mnie zupełnie źle zrozumiałeś. Ja, ja, ja zamarłem z wrażenia. Pierwszy raz cię widzę rano bez make-upu po pierwszej wspólnej nocy, gdzie się nic nie wydarzyło. I Mariola, ja jestem, ja po prostu jesteś przepiękna. Zobaczyłem cię, pomyślałem sobie od razu, chodź do salki. Noc zaniedbaliśmy, może nadrobimy z rana.
Puk, puk, przepraszam, bo ja tak siedzę w tej szafie.
Nie, ja...
E, może się poznamy, jestem e, drugim kochankiem e, i tak sobie pomyślałem, lubię ser. <laughs> A ty?
Przepraszam. E, może się poznacie. E, to jest, e, przypomnij, Marek, a e, to jest, przypomnij.
Marek?
Zbyszek?
E, powiem wam, że zawsze e, mama...
Przepraszam.
Tak?
Przepraszam, bo ja nie wiem, ile pod tym łóżkiem jeszcze mam siedzieć.
A to jest Stefan, akurat pamiętam.
Dzień dobry.
Cześć. E, Stefan, powiedz, co robiliśmy w nocy.
Już, y, to jest taka... To, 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 to można jednym zdaniem streścić. Którymi kredkami trzeba się zalogować?
Czyli też nic.
Słuchajcie, chciałam wam powiedzieć jedną rzecz.
Projekt.
Może mieliście wrażenie ze mną, że nic nie następuje. Może ty też miałeś wrażenie, że nic nie było. Ale kiedy spałeś, to się coś wydarzyło. I to się coś wydarzyło i ja, jak tylko to się stało, pomyślałam sobie, pomyślałam sobie, ten się cieszy, kto się cieszy ostatni.
I dzięki!
Chcecie to na drugim miejscu jeszcze chyba lepszy utwór.
Jest wspaniały hit. Hit pod tytułem
Nie bywałem.
Tylko nie w szczepionkę.
Tylko nie w szczepionkę. Prawda? To jest wspaniały hit, jest to poezja śpiewana. Także poczujmy ten ból. I odliczmy razem, posłuchajmy wspaniałego hitu. trzy, dwa, jeden.
Dwa, jeden!
Ała! Ała! No weź! Aj! A!
Chciałam go dotknąć tam. Chciałam go dotknąć o tam.
Spotkałem dziewczynę, była piękna taka. Zabrała mnie od razu na chatę.
Chciałam ci zrobić tam coś, nie skrzywdzić cię, tylko zrobić to delikatnie.
A ja nigdy przez dziewczynę nie dotykany. Nie wiedziałem, że mam wszędzie po szczepionkach rany.
Chciałam cię pocałować, mocno zostawić tam śliny ślad.
Dlaczego?
Nie pozwoliłeś mi, powiedziałeś tak.
Trafiłaś w bliznę po odrze, przecież wiesz. Szczepiony jestem wszędzie jak hodowlany wieprz.
Sądzę bardziej nie jak wieprz, a pies.
Być może.
Psy są szczepione, dobrze wiesz, i zawsze zdrowe są. O!
Jak możesz? Nie w szczepionkę, jeśli już gryziesz mnie.
Gryzę cię.
Znajdź miejsce takie, gdzie nikt nie wstrzyknął jeszcze się. Czy jaśnie? Ała! Tu byłem!
Ała!
Na wściekliznę szczepiony! Nie wiem, czy to jest dobry materiał na żonę.
Mogłabym ci codziennie robić, co sobie życzysz. Omijałabym szczepionki, omijała, omijała, omijała.
Już wiem! Jest jedno miejsce, me usta.
Ach!
No, tam jeszcze nie byłem szczepiony.
Kojarzy mi się to, usta twoje kojarzą się z langustą. Nie pocaluję cię tam, bo calować nie umiem. Robię wszystko, ale nie caluję. Przepraszam cię, nie placz, nie placz, kochany.
Mama miała rację. Nie spotkam w tym mieście żadnej porządnej damy.
Dwieście złotych.